Dzień dobry. Witam. I'm very happy to see so many of you with us today in this beautiful venue. It's not by coincidence that we have chosen to invite you in a cinema, because today will be about entertainment, emotions. So thank you for being so many of you with us today. Today it's an important day for Orange. We have an important announcement for you. And again, very happy to have you with us. So, you know that our lives are becoming more and more digital. I mean, already in the room, I see some of you are using your smartphones to take pictures, to actually send pictures. More than this, we are now even paying with our smartphones. Thanks to Orange Finance, I'm not carrying any cash anymore, nor a credit card. I'm paying with my smartphones. More than this now, we are entertaining ourselves, watching content TV with these devices. And even more, virtual reality is entering our lives. We have seen this with the sparkle success of Pokemon Go. We see more and more virtual devices coming into our lives. All this boils to what we call data. I mean, we are living in a world where the exchange of data is definitely like a tsunami, and we at Orange are more than prepared than that. We are actually making this possible. And we are making this possible thanks to the investments we are doing, in the network, both mobile network and fixed network. You know that all this year we have heavily invested into 4G, to have 4G available to 99% of the population, and also heavily invested in our fiber network. As we speak, we are covering more than 1.5 million households with fiber, and actually yesterday we passed the mark of 100,000 customers using our fiber network in Poland. So that's today is an important day because we are having something unique at Orange Poland, is the capacity we are having as a telecom provider to offer to consumers, to businesses, both Mobile very high broadband and fixed very high broadband. And today we are announcing you a new product, a new service, and also a new campaign, a new service on which we've been working for the last year, which is actually combining these best of the two worlds and also TV, because we are believing that through these networks we can provide to consumers amazing entertainment services, and that's what it is about today. So today we are introducing a product called Orange Love, but it's not only a product, it's a campaign, but more than a campaign, it's really a way to be. It's a way to look at emotions and to provide emotions to consumers in Poland. But I will not reveal more. I will now call Mariusz Gaca, our head of consumer market, on stage. Mariusz?
Dziękuję, Jean-François. Tak, jadąc na to dzisiejsze spotkanie z Państwem, myślałem sobie o tym, jak przez ostatnie lata i pewnie tak świadomie sięgam może 20 lat internetu w Polsce, jak 20 lat temu kupiłem taki niebieski skorowic, który nazywał się Katalog Stron www. To był 96 albo 97 rok. Można było jak w książce telefonicznej go przeglądać na takim grubym metalowym <clears throat> grzebieniu, żeby odnaleźć sobie, że jest taka strona jak Onet albo Yahoo. A później za pośrednictwem modemu, do dzisiaj pamiętam US Robotics, który miał nie 33,6, ale 56,6 kilobita na sekundę, sprawdzać, co w tym skorowidzu było. I to wszystko dzieje się na naszych oczach i to w ciągu kilkunastu ostatnich lat. Zmienia się sposób, w jaki komunikujemy się z naszymi bliskimi, zmienia się sposób, w jaki pracujemy, bardzo zmienia się sposób, w jaki pracujemy dzięki internetowi. Zmienia się też sposób, w jaki uprawiamy swoje hobby, a jak pomyślimy o hobby naszych dzieci, to w ogóle ono się zmienia diametralnie. Bardzo się cieszę, że my jako Orange bardzo dużo inwestujemy w to, aby być istotnym graczem albo istotnym punktem na tym horyzoncie. To, co jest istotne, to jest to, aby próbować odgadywać to, co klientom będzie potrzebne. Czasami nam się udaje przewidzieć, czasami po prostu udaje nam się odgadnąć, czasami też nam się nie udaje odgadnąć, ale zawsze najbardziej słodkie są te momenty, w których udaje nam się coś sprowokować, czego klienci jeszcze wcześniej nie mieli i dać im to w naszej usłudze. To są, myślę, że dla każdej firmy, dla każdego usługodawcy bardzo ważne momenty. Ale zanim przejdziemy do szczegółów Orange Love, chciałbym powiedzieć, że dzisiaj zaprosiliśmy dwoje gości. Chciałbym z nimi porozmawiać na temat tego, jak internet zmienia ich życie, albo jak pomaga im, a może Mógłby lepiej pomagać. Zaprosiliśmy panią Arlenę Witt. Zapraszam pani Arleno. Pani Arlena jest blogerką, youtuberką, która na swoim kanale, można oklaskami zachęcić panią Arlenę do wejścia, która na swoim kanale Hasz po cudzemu gromadzi tysiące osób, które chcą się porozumieć w obcym języku. Zaprosiliśmy również pana Tomasza Raczka. Pana Tomasza prawdopodobnie nie trzeba przedstawiać. Ikona polskiej krytyki filmowej. Człowiek, który nie tylko przygląda się temu, co oglądamy w kinie, bardzo proszę panie Tomaszu, nie tylko temu, co oglądamy, ale też i pewnie jak oglądamy. W związku z tym mam kilka pytań do Państwa. Panie Tomaszu, proszę pozwolić, że zacznę od Pani Arleny. Pani Arleno, przestrzeń wirtualna jest dla Pani miejscem pracy. Dzięki swojej aktywności zgromadziła Pani tysiące osób wokół siebie, które razem z Panią uczą się języka angielskiego, dyskutują na blogu. Czy wyobraża Pani sobie, co by Pani robiła, gdyby nie było internetu?
Raz, raz, raz. Czy mogę poprosić o pomoc? Raz, raz. O, już jestem. Dzień dobry Państwu. Wyobrażam sobie, co bym robiła, bo ja pamiętam te czasy, kiedy internetu <laughs> jeszcze nie było i kiedy sprawdzałam rozkład autobusów na przystanku, a nie w telefonie. Ale przede wszystkim chyba zmieniła się bardzo moja droga życiowa dzięki temu, że powstał internet, bo ja jak byłam mała, to chciałam zmieniać świat. Myślałam, że żeby zmieniać świat, trzeba być na przykład prezydentem. Dzisiaj wiem, że nie trzeba być prezydentem, żeby zmieniać świat. Można na przykład założyć kanał na YouTubie i uczyć, jak poprawnie mówić po angielsku. I widzowie mi piszą, że to zmieniło ich życie, bo oni na przykład się mniej boją albo radzą sobie lepiej w różnych trudnych sytuacjach, które kiedyś sprawiały im kłopot. Więc gdyby internetu nie było, to ja chcąc robić to, co robię i to, co kocham, czyli opowiadać o angielskim, mogłabym zmienić świat 30 osób, 60 może. A teraz mogę być trochę bardziej efektywna, bo mogę zmienić świat 200 tysięcy stałych widzów. Więc daje mi to znacznie więcej radości i cieszę się, że moja wiedza tym samym wysiłkiem z mojej strony dociera do szerszego grona odbiorców. No i w swoim programie wykorzystuję też elementy, które kiedyś były trudniej dostępne, na przykład filmy czy seriale, ponieważ ja na swoim kanale używam wstawek z filmów i seriali po to, żeby zilustrować zjawiska językowe, o których mówię. No i teraz dzięki temu też w ten sposób właśnie można szkolić angielski, oglądać filmy i seriale po angielsku.
No właśnie, filmy i seriale to dobry wstęp, żeby zadać pytanie panu Tomaszowi, bo pan, tak zawsze chciałem zapytać, pan pewnie wszystkie filmy obejrzał na świecie, jakie zostały wyprodukowane, ale nie o to chciałem pana zapytać. Chciałem zapytać,
Nie, oczywiście nie obejrzałem wszystkich i nawet powiem więcej, nie ma nikogo na świecie, kto by był w stanie obejrzeć wszystkie filmy, więc to jest absolutnie niemożliwe.
ale tą ogromną ilość, którą pan obejrzał, Proszę mi powiedzieć, jak Pana zdaniem nowe technologie, w jaki sposób internet wpływa na to, w jaki sposób oglądamy filmy, w jaki sposób Pan pracuje, w jaki sposób zmienia się to otoczenie wokół sztuki filmowej?
Wszystko się zmienia oczywiście w naszym życiu, ale też w związku z filmami. To dotyczy nie tylko tego, jak oglądamy filmy, ale także tego, jak są produkowane filmy. Czyli obie strony, i widzowie, i twórcy, muszą brać pod uwagę istnienie internetu i wszystkich nowych technologii. Dla mnie to jest oczywiste, że świat naszej epoki, naszej ery to jest świat mobilności. I wszystko ma sens pod warunkiem, że może być mobilne. To znaczy, że ja nie muszę jechać w określone miejsce, choćby tu, do tego kina, żeby obejrzeć film, ponieważ ja ten film mogę zobaczyć na wiele różnych sposobów. Mogę zobaczyć u siebie w kinie domowym, w domu, mogę zobaczyć to na ekranie dużego komputera, desktop, ale mogę też zobaczyć na ekranie komórki. I reżyserzy wtedy podnoszą larum i mówią, jak to, ja się tak napracowałem, nad każdym kadrem myślałem, każda klatka, chociaż dzisiaj już nie ma klatek, bo wszystko jest cyfrowe przecież, no ale powiedzmy, dawniej mówiono, każda klatka to jest kwestia mojej decyzji i nagle ktoś ogląda to na małym ekranie, gdzie nie może tego zauważyć. A ja mówię, dobrze, ale teraz używacie kamer często bardzo o dużo niższej jakości niż dawniej używano, na przykład przy filmach 3D, ponieważ po to, żeby stworzyć to wrażenie trójwymiarowości, używa się bardzo wielu kamer, ale gorszej jakości, tańszych kamer, małych kamerek, które są umieszczane w takich niemożliwych dla kamery miejscach. Efekt tego jest potem taki, że daje nam złudzenie, doskonałość, ale jednak ta doskonałość jest uzyskiwana poprzez mobilność właśnie, dzięki temu, że można było dotrzeć tam, gdzie dawniej nie można. A więc jeżeli tak produkujecie filmy, to pozwólcie także nam oglądać te filmy też w różny sposób. A więc filmy ogląda się wszędzie i właściwie największą moją ambicją i największym oczekiwaniem wobec takiej firmy jak Orange to jest, żeby móc oglądać filmy wszędzie i żeby połączenie było wszędzie dostępne i żeby było szybkie.
Myślę, że taki twórca filmowy, przepraszam, mógłby też pomyśleć trochę inaczej, że gdyby nie dostępność na urządzeniach mobilnych, to być może ten widz by tego filmu wcale nie zobaczył.
Bo nie ma czasu po prostu siedzieć ciągle w kinie, prawda?
No właśnie.
Ja nosiłem się z takim pytaniem, Pani Arleno, do Pani, ponieważ internet jest i Pani pracą, i Pani hobby, jak rozumiem, i udało się Pani połączyć to w sposób bardzo, bardzo interesujący. Co dla Pani jest najważniejsze w zakresie dostępu do internetu? Czy to jest prędkość, czy to jest, nie wiem, brak limitów, czy to jest dostępność wszędzie, czy są być może jakieś rzeczy, o których dzisiaj nie mówimy, a one dla Pani na przykład mają znaczenie?
Dla mnie najważniejsze jest to, że internet jest. Bo <laughs> my już się przyzwyczailiśmy trochę do tego, że on jest i trochę traktujemy to jako coś oczywistego.
Dostępny.
To jest tak, jak ktoś jest zdrowy, nie? To nie docenia tego, że jest zdrowy. Więc ja to bardzo doceniam, że jest internet, że jest szybki. Jest to dla mnie ważne. Szybki internet to nie tylko możliwość pobierania danych, ale również ich wysyłania. Ja tych danych wysyłam dosyć sporo, wrzucając filmy wysokiej jakości HD na YouTube'a. Więc dla mnie to też jest ważne. Ale mam takie marzenie, jeżeli mogę mówić o marzeniach, mam takie marzenie, żebyśmy mogli jechać za granicę i używać internetu w swoich urządzeniach mobilnych w taki sam sposób, jak robimy to w Polsce, po takiej samej cenie, jak robimy to w Polsce, żeby nie było to w ogóle problemem, że przekraczamy granice. Żadnych granic, keine Grenzen.
Wi-Fi wszędzie, można powiedzieć. Panie Tomaszu, czy pan osobiście jest zwolennikiem nowych technologii w filmie, czy raczej może uważa pan, że one są czymś takim, co oczywiście podnoszą jakość samego widowiska na wyższy poziom, ale zabierają mu też nimb jakiejś tajemniczości, jakiejś takiej nostalgii z przeszłości?
Ja jestem wielkim zwolennikiem nowych technologii. Oglądam, tak jak powiedziałem, filmy na wszystkie możliwe sposoby. I myślę, że ten mobilny internet, który jeśli by mnie pan spytał, co w nim jest najważniejsze dla mnie, to też odpowiedziałbym, że szybkość i brak limitów. Zdecydowanie. Tak, żeby nie było tego lęku, że za chwilę mi zacznie zwalniać, prawda? Tylko jak jest szybki, to już niech będzie szybki. To jest niezwykle ważne, ale też mam wrażenie, że naszym problemem wszystkich jest teraz nadmiar informacji. My w każdej dziedzinie, z każdej dziedziny napływają po prostu takie tony informacji, że nie jesteśmy w stanie tego przerobić. W związku z tym potrzebujemy móc to, co nas naprawdę interesuje, organizować sobie w sposób wygodny, żeby było zawsze pod ręką. I mobilny internet, tę mobilność zawsze podkreślam, bo ona jest kluczowa. Mobilny internet pozwala nam stworzyć taką kapsułę własnego świata, do którego ja mogę wściągnąć, zaprosić to, czego naprawdę mi potrzeba. Ponieważ świat ten dostępny ogólnie ma wszystkiego za dużo, z czego 90% to są rzeczy, których ja nie chcę. Natomiast w tej mojej kapsule, ale ona jest tylko wirtualnie dostępna. W realu nie mogę sobie takiej kapsuły zrobić. Dzięki wirtualności ja mogę z tego sobie wybrać to, co jest najlepsze i mieć swojość taką. Kapsuła swojości. Więc wirtualność to jest dla nas ratunek. To nie jest obcość. To nie jest poczucie, że to nas oddala od drugiego człowieka. Wręcz przeciwnie. To pozwala nam zachować swoją osobowość.
Dziękuję bardzo. Mam na koniec pytanie, które będzie wspólnym pytaniem dla Państwa. I uwaga, nie będzie to wcale familiada. Otóż pytanie to jest takie, czy jest w świecie technologii, w świecie internetu coś takiego, czego Państwo bardzo potrzebujecie, albo macie świadomość, że czegoś Wam brakuje i potraficie dotknąć nazwy tego, czego Wam brakuje, ale tego nie ma i byłoby Waszym marzeniem, poza tym roamingiem oczywiście, byłoby Waszym marzeniem, aby się znalazło. Takie marzenie technologiczne. Pani Arleno.
Mnie prócz roamingu już nic nie potrzeba. Ja mam wszystko, co mi potrzeba. Jestem szczęśliwym człowiekiem.
To ja mam zupełnie odwrotnie, bo mi bardzo potrzeba. Potrzeba mi tego, żebym mógł wejść do filmu. W Purpurowej Róży z Kairu Woody'ego Allena bohaterowie schodzili z filmu do rzeczywistości, a ja chcę wejść w rzeczywistość filmową i to jest możliwe. W grach komputerowych to się już dzieje. Więc ja życzyłbym sobie dostępu do tych treści elektronicznych w takim jednym strumieniu, który będzie mobilny i który będzie mi umożliwiał wejście w ten strumień, czyli na przykład wejście do akcji filmu, żebym ja stał się hologramem i mógł się poruszać pomiędzy bohaterami, może też wpływać na akcję filmu i to nastąpi. To nie jest jakiś futuryzm przesadny, ponieważ połączenie gier komputerowych i filmu jest na wyciągnięcie ręki. A to nam daje tylko właśnie dostęp do dobrego, szybkiego, bezlimitowego, wirtualnego świata.
Wydaje mi się, że gdybyśmy połączyli marzenia pani Arleny i pana Tomasza, to można byłoby wchodzić do filmów na przykład amerykańskich bez obawiania się o rachunek za telefon.
Trzeba się nauczyć po angielsku najpierw.
Właśnie, ja chętnie w tym pomogę.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Proszę, abyście Państwo zostali jeszcze z nami do końca tego eventu. Bardzo dziękuję. Orange Love. To jest teraz ten moment, w którym chciałbym Państwa przeprowadzić przez to, czym jest Orange Love. Kilka rzeczy na temat tego powiedział na początku Jean-François, natomiast ja chciałbym opowiedzieć o tym w nieco większym szczególe. Podejmę pierwszą próbę i pierwsza udana próba. Jakiś czas temu przebadaliśmy, zapytaliśmy naszych klientów, co jest dla nich ważne z punktu widzenia takiej rozrywki domowej, telefonu komórkowego, internetu. I okazało się, co nigdy nie było dla nas jakimś szczególnym zdumieniem, że bardzo dużą wagę odgrywa cena, a tuż za nią znajduje się atrakcyjny content telewizyjny, czyli atrakcyjne kanały głównie telewizyjne. Później okazało się, że bardzo ważny jest szybki internet i to wydaje mi się, że jest taka kategoria, która wzrasta w swoim znaczeniu i będzie jeszcze bardziej wzrastała, ponieważ jest nas coraz więcej, nas użytkowników internetu. I to były takie trzy w zasadzie najważniejsze rzeczy. Poza nimi pojawiły się jeszcze dwie, gdzie wydaje mi się warto zwrócić na nie uwagę. To jest marka, czyli jednak nasi konsumenci, czy konsumenci na rynku, dla nich ma znaczenie, kto jest dla nich dostawcą oraz to, co jest chyba oczywiste, jakie gadżety i urządzenia są dostarczane w ramach takiego takiej oferty poszczególnych usługodawców. No dobrze, w związku z tym stworzyliśmy Orange Love. Orange Love to jest światłowód Orange, telefon komórkowy, telefon domowy i telewizja w jakości 4K. Stworzyliśmy taki zestaw, chociaż nie nazywamy tego zestawem, niektórzy mówią o tym pakiet, to jest oferta. To jest oferta, która nazywa się właśnie Orange Love. Przyjrzyjmy się przez moment na kilku następnych zdjęciach, co wchodzi dokładnie w skład oferty Orange Love. Więc po pierwsze mamy w tej ofercie szybki internet. Mamy tam internet światłowodowy do 600 megabitów na sekundę. Tylko dlatego jest to 600 megabitów na sekundę, że nie zdecydowaliśmy o tym, żeby wprowadzić wyższe opcje, bo to jest akurat taki poziom, który dzisiaj jest wystarczający, ale jak Państwo doskonale wiecie, światłowód jako medium pozwala na dużo wyższe przepływności. W ramach Orange Love mamy nie tylko światłowód, mamy również technologię VDSL, ADSL oraz technologię LTE. Dodatkowo jeszcze dla oferty ze światłowodem mamy zupełnie nowy Funbox, Funbox 3.0, który ma bodajże najszybszy dzisiaj przesył danych po Wi-Fi na rynku do 600 megabitów na sekundę, co jest niezwykle ważne, bo jak Państwo wiecie, bardzo dużo access pointów ze względu na swój standard obniża prędkość, którą możemy uzyskać. Nie miało to kiedyś takiego znaczenia, ale to kiedyś to było wtedy, kiedy byliśmy w erze przedświatłowodowej. Dzisiaj z prędkościami, które zapewnia światłowód, taki access point, który limituje prędkość do 42 megabitów na sekundę, nie pozwala nam się cieszyć z tego, co daje internet światłowodowy. Drugim komponentem pakietu jest SIM komórkowy, który ma nielimitowane rozmowy i SMS-y, internet 3 giga. Do tego oczywiście można dobrać sobie atrakcyjny smartfon z katalogu Orange. Trzecim elementem pakietu jest telefon domowy. Ten telefon domowy to jest telefon, który wykorzystuje technologię IP, ma nielimitowane rozmowy stacjonarne, międzynarodowe do Unii Europejskiej, USA i Kanady i co jest dla niektórych naszych klientów, jak zauważyliśmy, bardzo ważne, również nielimitowane rozmowy komórkowe do Stanów Zjednoczonych i Kanady. I na koniec, to co jest, wydaje mi się, niezwykle istotne, ma telewizję, ma bogaty content, to nie jest tylko telewizja. W pakiecie optymalnym, który wchodzi w skład oferty Orange Love, jest 97 kanałów, w tym 33 kanały HD. Można oczywiście zwiększyć ilość kanałów poprzez dokupienie pakietów z rodziny HBO, z rodziny Canal Plus czy Cinemax. Mamy tam również Orange TV Go. To jest funkcjonalność, którą Państwo mogliście lub będziecie mogli za chwilę przetestować w foyer Klubu 35 mm, czyli przerzucenia, to jest trochę to, o czym pan Tomasz Raczek mówił, czyli przerzucenia tego kontentu na urządzenie mobilne, na iPad albo na telefon, na tablet albo na telefon. Mamy również content 4K, zaczynamy z tym contentem 4K, ale już dzisiaj nasi klienci mają dostęp do kontentu 4K przy okazji oferty Orange Love. No i coś, co jest nowością również dla naszego portfolio, to jest dekoder Samsunga w technologii 4K, który również, podobnie jak i Funbox, jest wliczony w cenę całego takiego pakietu. Tutaj macie Państwo kilka informacji na temat tych dwóch urządzeń. Myślę, że warto, aby zapamiętać z tego, że nowy dekoder Samsunga to jest jakość 4K Ultra HD. Nie wiem, czy istnieje dzisiaj na potrzeby gospodarstwa domowego wyższa technologia. Dodatkowo on ma pewne funkcjonalności, których nie miały wcześniejsze modele, między innymi takie jak równoczesne nagrywanie trzech programów. No i oczywiście Funbox 3.0, o którym mówiłem, z najszybszym dzisiaj na rynku Wi-Fi'em 600 megabitów do 600 megabitów na sekundę i bardzo wysoką jakością telefonu domowego wykorzystującego technologię Voice over IP. Starałem się zmieścić całą ofertę Orange Love na jednym slajdzie. W zasadzie chyba mi się to udało. Teraz przeprowadzę Państwa przez ten slajd. To, co widzicie, to co mówiłem przed chwilą, czyli Orange Światłowód w prędkości 100 megabitów na sekundę, ten telefon komórkowy, o którym mówiłem, ten telefon domowy oraz content kosztuje 69 zł w pierwszym roku, 99,90 w drugim roku. Ale ponieważ wiemy, że potrzeby rodziny zmieniają się w czasie albo są inne niż tylko jedna karta SIM albo określony zakres kanałów, o których mówiliśmy, w związku z czym zrobiliśmy możliwość takiego, jak to ładnie anglosasi mówią, super size me, takiej możliwości zwiększenia tego pakietu o rzeczy, które są nam potrzebne. Tak więc widzicie Państwo, nie wiem, co Pani Arlena na temat tego super size powiedziałaby, to może później. Dziękuję. <laughs> Możecie Państwo zwiększyć przepływność, nasi klienci mogą zwiększyć przepływność światłowodu ze 100 do 300 i 600. Można domówić do tego pakietu każdą kolejną kartę SIM. Można oczywiście zamówić pakiety kanałów telewizyjnych, można dokupić opcję Multiroom i opcję Orange TV Go, która, tak jak powiedziałem, pozwala nam, żeby zabrać ten content, tak jak opowiadał pan Tomasz Raczek, ze sobą na tablecie albo na urządzeniu mobilnym, każdym urządzeniu mobilnym. To, co jest również nowością w ofercie Orange, to jest to, że wprowadziliśmy telewizory. I aby być konsekwentnymi, wprowadziliśmy telewizory 4K, telewizory w technologii Ultra HD 4K. Mamy w tej chwili dwa telewizory, 49-calowy i 55-calowy. One są sprzedawane przez Orange w ratach i są dostarczane klientom przez Orange do domu. I poza oczywiście tymi dwoma telewizorami, które są pewną nowością w naszej ofercie, mamy również całą szeroką półkę smartfonów, które od zawsze oferujemy naszym klientom. Także w ramach pakietu oferty Orange Love można dokupić zarówno telefon, jak i telewizor, przy czym ten telewizor jest nowością. Idealnie pasuje do dekodera Samsunga, który również jest w technologii 4K. Wiemy, że dla klientów ważna jest prostota. Często widzimy, że klienci nie chcą dokonywać zbyt dużych wyborów, kiedy są w naszych sklepach albo kiedy rozmawiają z konsultantem naszej infolinii albo ze sprzedawcą. Ta prostota jest ważna nie tylko z perspektywy tego, jak ta oferta jest prezentowana, jakie ma składniki, ale również w jaki sposób później klienci żyją z tą ofertą. W związku z czym dla Orange Love wprowadziliśmy kilka bardzo prostych zasad, które wydają się być bardzo ważne z punktu widzenia klienta. Mamy jedno zamówienie na cały pakiet, mamy jedną umowę, mamy jedną dostawę, mamy jedną płatność i jedną obsługę. W związku z czym nie ma potrzeby zastanawiania się, czy każdy z tych komponentów ma osobną fakturę, osobne konto do płatności, to jest wszystko zintegrowane. W związku z czym chcieliśmy, aby ta oferta była prosta na etapie poznawania jej przez klienta i żeby była prosta na etapie funkcjonowania z tą ofertą, w szczególności na etapie płatności. Ale to nie wszystko. Oferta Orange Love jest ofertą nie tylko dla rynku konsumenckiego, to jest również oferta dla rynku biznesowego, w szczególności dla małych i średnich przedsiębiorstw. Ta oferta nazywa się Orange Love dla firm. Korzysta oczywiście z dobrodziejstwa całej platformy Orange Love, która w tej chwili staje się główną platformą Orange na rynku. Jeżeli chodzi o sam skład oferty, ona jest, powiedziałbym, bliźniaczo podobna, ale uwzględnia pewne niuanse, które są charakterystyczne dla rynku małych i średnich przedsiębiorstw. Jak widzicie Państwo, nie ma tam jednej karty SIM, tylko jak pokazuje rysunek, mamy dwie karty SIM, ale również w tej ofercie możemy każdy z tych pakietów właściwie stworzyć pakiet poprzez zwiększenie przepływności, poprzez dołożenie dodatkowych kart SIM dla pracowników firmy z lub bez dodatkowymi funkcjonalnościami. I wydaje się, że jest to dosyć kompletna oferta, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie dla polskich małych i średnich przedsiębiorstw. I to w takim skrócie, mam nadzieję, że przystępnym jest podsumowanie tego, czym jest Orange Love. Orange Love to jest oferta, która składa się z predefiniowanego pakietu czterech funkcjonalności, do której każdy może dobrać sobie wedle własnego zapotrzebowania dodatkowe funkcjonalności. I ona jest ważna dla nas, jest ważna, ponieważ myślę, że ten slajd powie, dlaczego jest dla nas ważna lepiej niż my. A ja kończąc chciałbym Państwa teraz zaprosić na taki absolutnie przedpremierowy pokaz reklamy, start kampanii reklamowej poza teaserem, który już dzisiaj widać w różnych kanałach telewizyjnych, na kampanii reklamowej dedykowanej Orange Love, która będzie miała swoją premierę w dniu jutrzejszym. Dziękuję bardzo i zapraszam, skoro jesteśmy w kinie, na seans.
Love, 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 love. Love. Love, love, love.
To, co najważniejsze, się nie zmienia, ale zmienia się sposób, w jaki żyjemy. Dlatego powstał pakiet usług Orange Love, a w nim ultraszybki światłowód, telewizja w jakości 4K i nielimitowane rozmowy. Wszystko, czego potrzebujesz w jedynym takim pakiecie za mniej niż 3 zł dziennie. Dołącz do sieci numer 1. Orange.